Piątek, godzina dwunasta. Spotkaliśmy się z chłopakami jak co dzień na Princoku. W tym roku wakacje są wyjątkowo upalne, a w izbie szczura żadnego wiatraka ani klimy, co oznaczało pięciu śmierdzących potem facetów w małym pokojku. W sumie to czterech, bo od Borysa tak cuchnęło kałem, że wywaliliśmy go na dwór na pełne słońce, aby trochę wywietrzał. Kupiliśmy sobie browary na ochłodę, lecz temperatura była aż tak wysoka, że w około trzy minuty były ciepłe i nie do picia. Jedynie szczur miał w sobie na tyle odwagi i głupoty, żeby wydojść jedno. Zapowiadała się istna masakra. Na Princoku nie dało się siedzieć, do tego brak napojów i potlejący się po całym ciele. Stary, otwórz drzwi albo okno, bo zaraz się roztopię. Okno się zepsuło, a nie ma opcji, że otworzę drzwi i wpuszczę ten skwar do środka. Dodając jeszcze fakt, że spocony Borys tam jest i jego odór, to w ogóle nie ma mowy. Ty się upieczesz w tym swetrze. Nie mam nic innego w garderobie. Albo kurtki, albo bluzy. Goły. Chłopaki, mogę już wejść do środka, bo trochę mi ciepło. Milcz i wartuj, czy słońce zachodzi. Chryste, ile bym dał, żeby na Princoku był basen albo jezioro z drzewami, żeby słońce nie raziło. Bez kitu. A ile ja bym dał, żeby te bronksy nie były zagotowane. Bez kitu. Ej panowie, przypomniało mi się, że Wafel zostawił w lodówce czteropaki gorzoł. Uratowani. Te nieznane wrogi do chaty wafla po napoje. Oki. Debile, przecież jak wyciągniemy te piwska z lodówki, to chwila, moment i będą gorące. Tej faktycznie przecież na dworze i w izbie hyc jak pieron. Dzwoń do Borysa. Borys w foku, wracaj do nas i nie wyciągaj tych browarów pod żadnym pozorem. Kurde, no już chciałem otwierać i dojść. No dobra, ale to wracam do was do domu, tak? Nie. Na dworze masz zostać i wachować, czy słońce zachodzi. Powstrzymałeś go. Ta. Trunki są bezpiecznie chłodzone w lodówce. Nie no panowie, koniec tego. Nie zniosę ani chwili dłużej siedząc tu i się pocąc. Musimy znaleźć tak zwaną rezerwową miejscówę, która będzie na świeżym powietrzu pod cieniem. Jakiś las albo supermarket, nie wiem. Po pierwsze, gdzie niby jak wszędzie słońce parzy. Po drugie, nie mam zamiaru zmieniać miejscówy. Princok to miejsce spotkań i melanży od lat. Nie ma opcji, że zmieniamy miejsce. Ale ja nie chcę zmieniać na zawsze, tylko znaleźć takie rezerwowe. No kuźwa, siedzimy całe życie na Princoku, a okolice są pełne ciekawych i być może równie zajebistych miejscówek. Znajdźmy se rezerwową miejscówę na takie upały na przykład, albo jakby Princok znowu był zamknięty jak kiedyś. Szczerze to nie głupi pomysł. Sorry szczur. Princok to miejsce święte, które każdy z nas traktuje jak drugi dom. Ale Adi ma rację. Fajnie by było zrobić taką drugą miejscówkę. Nasz gang będzie zajmował więcej terenów niż tylko Princok Hotel i Zośka. Ty się chyba za dużo w San Andreas nagrałeś, no ale dobra. Skoro tak mówicie, to gdzie chcecie szukać miejscówy? Hm, ze znanych nam miejsc to mamy na pewno okolice chatki Puchatka. Ale tam raczej wolę się nie zapuszczać po naszym ostatnim biwaku. Może Kapryciok? Jest mały lasek i jeziorko. Nie ma opcji. Na Kaprycioku pływają piranie, plus jest obok kilka domów. Zbyt blisko cywilizacji. A może Wietnam? Tobie chyba życie niemiłe. Za Chiny ludowe bym tam miejscówy nie robił. Może Auchan? W Auchanie jest ochrona głobie. A może chata wafla? Ma lodówkę, schłodzimy się. Ta no i nam piwo się zgrzeje, jak ją tylko otworzysz. A druga sprawa, że wafel zara wraca z roboty. Jak zobaczy, że mu w chacie szperamy, to nas wytnie wszystkich. Ej Adi, co jest za kol? Pamiętasz, jak się przygotowywałem do poprawki na sierpień? Pamiętam. Do teraz mam szramę na udzie po tym sparingu na noże z twoim starym. No, To naszym miejscem treningu był ten opuszczony warsztat, pamiętasz? On był tak gdzieś pół godziny piechty od szkoły w takiej dolinie malowniczej. Pamiętam, że szło się drogą przez las chwilę, a potem byliśmy na miejscu. Było tam znacznie zimniej niż w lesie. Do tego było jeziorko. Dach nad głową w razie deszczu i cień. Najlepsze jest to, że obiekt został kompletnie zapomniany i jest w stanie dobrym. Oczywiście jak na miejscówę do siedzenia, bo chyba dach się tam trochę zapadł. Aż dziwne. Taki ładny teren na budowę czegokolwiek, a ludzie o tym po prostu zapomnieli. Wracając, można się tam udać. Pół godziny piechty. Chyba cię suty drapią. Nie chce mi się w upał zapierdzielać piechty do jakiegoś opuszczonego warsztatu. Głąbie, przecież mamy fury. Dojedziemy tam w mniej niż dziesięć minut, a potem kawałek drogi przez las i jesteśmy. A no ja. Faktycznie ciągle zapominam, że mam Clio. Z tego co pamiętam, to nie ma tam parkingu, ale można by było oczyścić drogę dojazdową i furami tam wjechać, bo tam drzewo spadło na drogę. Skąd znasz to miejsce, Zakol? Kiedyś grałem w Randonautikę i mi tam wygenerowało punkt. Spoko. Dobra, młoty, zawijamy na nową miejscówę. A co z trunkami w lodówce? One nie mogą tam tak po prostu zostać. Ten pierdolec wafel je wydoi za nas i będzie dzień stracony. Racja. Ale jak je wyciągniemy, to się zagrzeją w przeciągu dwóch minut. A może weźmiemy lodówkę? Napoje zostaną w środku i się będą chłodzić, a my je przewieziemy bezpiecznie na spota razem z lodówką. Borys, kurwa, chyba ten upał ci dodał więcej I Q. Świetny plan. Wawel mnie zajebie, jak się dowie, że mu lodówkę ukradłem. A jebać wafla. Kutafon się nawet nie skapnie, że lodówki nie ma. Racja. A pamiętajcie, że mogę zgłodnieć podczas drogi. Mam nadzieję, że odłożyłeś jakąś kiełbasę śląską dla Miłoszka Szczurku. A wyjebane mam na twoją kiełbasę śląską. Do dzieła, ładujemy lodówkę i zmierzamy ku odkryciu nowego spota. Udało nam się załadować lodówkę na dach Corsy i ruszyliśmy w stronę spota. To prawda, auto siedziało jak ministrant na jajach wielebnego, ale ważne, że jechało. Dojechaliśmy. Auta trzeba było zostawić w lesie i resztę drogi iść piechty, bo wjazd na teren warsztatu był zablokowany przez leżące głazy. No i jesteśmy. Chuja nie drzewo. To jest jebany głaz. Głaz, drzewo, jeden chuj. Jak my mamy go przesunąć, żeby furami wjechać tu? Najwyżej w lesie zostaną fury. Jasny gwint. Naprawdę ładnie tu jest. Bez kitu. Jak trenowałem, to jakoś nigdy się nie przyglądałem temu miejscu. Panowie, patrzcie to. Mamy jeziorko do kąpieli. Ta miejscówka to istny raj. Czekaj chwilę. Ta woda może być skażona, albo ktoś mógł tam naszczać. Borys, idź sprawdź, czy da się tam pływać. Ale ulga. Panowie, woda jak marzenie. Jedynie jak skakałem, to mi test ciążowy do ryja wpadł, ale już go wyplułem. Chłopaki, oto oficjalnie nasza nowa rezerwowa miejscówa.
Dziwne, co takiego? Światła. Działają. Tutaj ciągle jest prąd, mimo tego, że warsztat jest opuszczony. Faktycznie dziwne. Może ludzie aż tak zapomnieli o tym miejscu, że prądu nie odcięli. Co to kurwa było? Może alarm. Chodź sprawdzimy. Słyszeliście to? Ta, może alarm się włączył. Kurwa, przy zara będą chłopaki, ja spierdalam, bo mam w korsie spróbę bez uprawnień. Ja cię kurwa jerozolimska mać pierdolę.
Co wy robić na nasz teren, słabe ludzie?
My przechadzaliśmy się tylko.
Kłamać, złodzieje. Złomiarze lasu nie lubić złodzieje.
Nie, nie skąd nie chcieliśmy nic kraść. Nawet nie wiedzieliśmy, że tu ktoś jest.
Kłamać, złodzieje i majciarze.
Majciarzem to jest twój stary ty przerośnięty spermożerco.
Ej, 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 ale nie po starych dobra.
Kim wy kurwa jesteście?
My żeśmy są złomiarze lasu. Nasz lud zbierać złom od ludzie setki lat. To nasza chwała, nasze dziedzictwo. Zamieszkujemy te lasy od momentu najazdu na naszą jaskinię. Wielu z nas poległo w walce. Ale nam udało się uciec i zamieszkać tu, my wygonić stąd ludziów. A wy właśnie wkroczyć na nasz teren. Lepiej się dobrze wytłumaczcie, bo macie z czego.
Kurwa zakol, czemu nie mówiłeś, że grasuje tu banda troli? A skąd miałem wiedzieć? Rok temu jak tu byliśmy, to ich nie było. Mam pytanie. Borys, zamknij mordę, błagam.
Daj mówić towarzyszowi, bo zrobi z ciebie pile w sosie barbecue.
Dobra, sorry. A więc, żyjecie tu i to wasz dom, tak?
Tak i właśnie do niego wtargnąć.
Okej, zluzuj gladiatorki duży, bo zaczynasz mnie podniecać. Masz dużego. Pewnie też lubisz nasrać w nachy.
Dość.
O kurwa! Zabił Borysa.
Żartów koniec, padalce. Tłumaczcie się, po co żeście tu przylazły. I lepiej mówić prawda. Potrafię czytać w myślach.
No dobra, no nie będziemy owijać w bawełnę. Chcieliśmy znaleźć miejsce rezerwowe za Princok, bo nam tam było za ciepło i się dychać nie dało. A byłem tu kiedyś tym zakolatym i stąd wiemy o tym miejscu. Nie mieliśmy pojęcia, że tu mieszkacie, a strasznie nam się tu spodobało. Jest tu pięknie i do tego prąd macie. No i jakoś tak wyszło. Nie jesteśmy żadnymi złodziejami. To znaczy jesteśmy, ale nie po to tu przybyliśmy. Przepraszamy za zakłócenie spokoju, panie trollu. Już się zawijamy.
Princoch to miejsce stworzone przez starożytni Egipcjan i przejęte setki lat temu przez lud trolli.
Chwila, znacie Princok.
Z opowieści naszych pradziadów, którzy tam mieszkali dawno, dawno temu, szanowali to miejsce oraz ludzi stamtąd pochodzących.
Ja jestem z Princoka. Mój przyszywany ojciec przejął to miejsce lata temu i mieszkam tam od dziecka.
A zbieracie złom ludzie.
Mają taką kupę złomu, nazywa się Renokrio. Zamknij ryj, drifter, bo ci auto do przepaści rzucę.
Renokria, faktycznie kupa złomu.
No bez jaj.
Skoro wy pochodzić z Princok i szanować to miejsce, jak nasz lud szanował, oszczędzimy was.
Czyli mamy odjeść i nie wracać. Szkoda, bo bardzo chcieliśmy zrobić tutaj naszego spota.
Miejsce to jest piękne.
Rację macie ludzie, rację.
Możecie się nie zgodzić, ale czy moglibyśmy coś zrobić dla waszego ludu złomiarzy lasu, żebyście nam to miejsce udostępnili?
Hm, jeśli wy chcieć przejąć teren, musicie coś dla nas zrobić. My pracować nad czymś. Potrzebujemy złom. Mnóstwo złom. Skończyły nam się zapasy, a nie możemy się ujawniać. Jeśli wy przynieść tam złom i zrobić za nas zakupy, my się stąd wynieść na zawsze i oddać wam to miejsce w akcie szacunku za pomoc.
Zgadzamy się na współpracę.
Oto działający pojazd. Wykorzystaliśmy resztki złomu, żeby go naprawić, lecz nikt nie potrafi z niego korzystać. Wy ludzie wiecie.
Się wie, że wiemy. Dobra, panie trollu, to co mamy wam przywieźć?
Potrzebujemy czterech akumulatorów, około dziesięciu dowolnych blach, alternator, drzwi samochodowe oraz silnik z pojazdu rolniczego. Potrzebować również paliwo. Cysterna to minimum na nasz projekt. Do tego dla mnie kubełek best of K F C z udkami, stripsami i frytkami dużymi. Dla Magnusa two for you z Maka, a dla Heraklusa Happy Meal. Mam nadzieję, że zrozumieliście i nie zawiedziecie nas.
Zrozumiano, szefie.
No dobrze, więc powodzenia. My wracać do naszej pracowni, kontynuować projekt. Bywajcie i do zobaczenia, ludzie.
Kurwa mać trole. Co my kurwa w świecie R P G jesteśmy? Co ty pierdolisz? Laliśmy się z gnomami, uciekaliśmy przed duchem, walczyliśmy z opętaną nauczycielką, przeżyliśmy atak krwiożerczego półświniaka pół człowieka. Załatwiliśmy mordercę w szkole, przegnaliśmy statki U F O. Dołączyliśmy do plemienia, pomagaliśmy świętemu Mikołajowi, wyganialiśmy demony z brzucha Miłosza. Zwalczaliśmy potwora skały i radioaktywną srakę Borysa, a ty jesteś w szoku, że trolle spotkaliśmy. W sumie racja. Każdy z was dobrze wie, gdzie jest zawsze najwięcej złomu. Złomowisko imienia Konrada Szwedy. Tam się udamy najpierw, później stacja benzynowa. Zawijamy cysterny i podpierdalamy akumulatory. Po drodze se zajebie olej silnikowy do Korsy, bo już mam rezerwę. No i ostatnie. Jedziemy po szamę i wiem, jak ją ogarnąć za darmo. Mamy aż trzy fury do dostępu, gdzie jedna ma pakę, na którą damy złom. Borys, ty weź pakę, jedź na złomowisko, a Szczurek pojedzie za tobą z Miłoszem. My za nim skroimy cysternę i akusie. Potem spotkamy się na przymaku i kewcu i wracamy. Proste jak bułka z masłem. Dobra, ale jak stąd wyjedziesz tym gruzem, jak głaz blokuje drogę, no to trzeba zawołać pana trolla. Oby usłyszał.
Słyszę, że potrzebować pomoc. My mieć nadludzki słuch.
Nie wyjedziemy stąd, bo głaz blokuje drogę.
Dajcie mi chwilę, ludzie.
No to w drogę. Dobra, jesteśmy. Borys, podjedź pod płot z drugiej strony. Będziemy przerzucać ci rzeczy. Okej, wygląda na to, że nikogo tu nie ma. Prócz tego ciecia, który tu leży od prawie trzech lat. No to pora szabrować. Ej, szczur, zobacz, tu jest sterta blach. Myślisz, że się nadadzą? Chuj wie, ale myślę, że ta. Na pakę z nimi. Auć mój pysk. Deklu, nie siedź na pace, tylko układaj ten złom. Tu tu jest samochód, sprawdźmy, czy ma alternator. O kurwa, mają psa obronnego. Ja pierdolę, czekaj, pomogę ci.
On do nas znowu biegnie, szczur włoski manewr. Zaparkuj tu, żebyś potem na liście poszukiwanych pojazdów nie był. Przejdziemy się. No startuj kurwa, zara tu będą gliny, jesteśmy w środku miasta. Nie robię prawka na kategorię C, tylko by je łopie. Nie wiem, jak tym chujstwem ruszyć. Spuść ręczny, wrzuć jedynkę powoli, sprzęgło i gaz. Co? Jak? Ja pierdolę, dobra, przesiadaj się, ja prowadzę. Myśli, że ciągle nas szuka. No bank, cholerny pies. Musimy się go jakoś pozbyć. Chyba mam pomysł. Co ty robisz z tym szkieletem, jełopie? Co resztek mięsa szukasz, aż taki głodny jesteś? No i mam cię. Patrz teraz. Kurwa, mi już zwracam honor. Sprytne. Jestem głodny, więc bardziej myślę, ale nie ma czasu na gadki. Zakradamy się do tego złoma i bieremy co nasze. Są tuż za nami myśladi, jak ich zgubić. Wiem, gdzie jesteśmy i wiem, co mam zrobić. Tym razem mi się uda drift. Ja pierdolę, udało się, kurwa. No korsą driftować to nie potrafisz, ale kurwa cysterną zrobiłeś akcję jak z Need for Speeda. Borys, co mamy, a czego brakuje? Mamy pakiet blach około trzynastu. Alternator. Drzwi samochodowe i jeszcze Adi za kolem przywiezą akumulatory. Kuźwa, jeszcze silnik z pojazdu rolniczego. No niestety, Borys, musimy skoczyć do ciebie na kwadrat. No gdzie te barany są? Zadzwoń do nich. Halo, gdzie wy jesteście? U Borysa na chacie. Szczur próbuje wymontować mu silnik, a Bory płacze, żeby go zostawił. Stale musimy, nie ma innego wyjścia. Ale to mój Ursusik kochany. Mój pojazd, najlepszy pojazd. Nie możesz tak po prostu mi go wziąć. Wybacz, ale muszę.
Biedny Borys. No w końcu jesteście. Sorry za spóźnienie, ale Borys miał jakieś zmiany nastroju. Najpierw dostał ataku paniki, potem się śmiał ze swojego boka, a następnie się podniecił i chciał zerżnąć Ursusa, a potem szczurka. Teraz chyba jest po prostu smutny. Mój Ursusik. Mój piękny Ursusik. Moje serduszko. Zamknij już ten ryj. Dobra, czekajcie tu, ja załatwię nam szamę. Co panu podać? O kurwa. Cześć Dawid. Poproszę kubełek Best of K F C z udkami, stripsami i dużymi frytkami. Dobra, to będzie pięćdziesiąt. To będzie za darmo. Na tak zwany koszt firmy. Ale ja nie mogę ci dać. Idź, Dawidku, pokazać ci coś. Mam taki fajny filmik, na pewno kojarzysz. Nie błagam, nie rób mi tego. Rób pierdolony kubełek Best of K F C, bo twoja sekstaśma z namiętnym rimingiem, który robiłeś Mareczkowi, przypadkiem wycieknie do internetu razem z twoim adresem zamieszkania i I P komputera. Dlatego nie wkurwiaj mnie i rób kubełek. No i z bani teraz do Maka po Happy Meala i tu for you. Jakżeś załatwił szamę z Afriko. Takie tam stare znajomości. Problem jest taki, że za Maka już trzeba zapłacić. Co to kurwa jest? Te duży, co to robisz? A weź spierdalaj. O kto by pomyślał, jakiś mały zielony ludek pomógł nam zdobyć Maka z Afriko. Mamy wszystko. Złom, akumulatory, alternator, silnik z Ursusa, żarcie i cysternę. Wracajmy.
Dobrze się spisać, ludzie. My dziękować wam za pomoc i dotrzymać słowa. Projekt jest już prawie skończony. Miejsce jest wasze. Elektrownia zapomniała odciąć z budynku prądu, więc macie oświetlenie bez żadnych kosztów. No nic, na nas pora, by być dobrzy ludzie i dziękować za pomoc w budowie maszyny. No udać się zjeść, a potem na dziwki i do Las Vegas. Bywajcie, ludzie.
To był oficjalnie najbardziej pojebany dzień, jaki w życiu przeżyłem. Ale udało się. Miejscówka jest nasza. A tylko przypomnę, że w lodówce, którą przywieźliśmy, ciągle są browary i gorzoł. Ja pierdolę, ten dzień się nie mógł lepiej skończyć. Borys, podaj browary z lodówki. Łapcie i pijcie z tego wszyscy. Kurwa mać, no nie. Co jest? Nie podłączyliśmy lodówki do prądu i stała cały dzień na słońcu bez chłodzenia. Browary się zagotowały. Ja pierdolę, nie wierzę. Ej, ale jest jeszcze gorzoł. A jak nagrzany, to będzie czterokrotnie mocniej kopać. Bez kitu.
Walimy do basa, panowie. Zdrowie za nową miejscówę i leśnych złomiarzy.